Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne barany. Kochani, miesiąc sierpień 2021 roku. Zaglądamy więc w energię tego miesiąca i patrzymy, co u Was się będzie działo. Być może co już się dzieje, bo kilka dni sierpnia już jest za nami. Ale kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie tutaj rezonować. Tutaj trzeba będzie sobie dopasować. Może usłyszysz 2-3 zdania z tego czytania, które dadzą Ci tutaj coś do myślenia, jak przejść przez tą energię sierpnia, jak się tutaj ustawić w dogodnej dla siebie energii. Kochani, już Wam mówię, jaka karta tutaj położyła się pierwsza. Jest to dwójka buław. Patrząc na resztę tych kart, wydaje mi się, że tak jak byście byli w tym czasie, albo może już wcześniej podejmowaliście tutaj jakieś działania, jakieś planowanie, szukanie czegoś, kontakty przez internet. I tutaj no, powiedziałabym, że może chcielibyście rozpocząć coś nowego, pójść w coś, czego jeszcze nie znacie. Koło fortuny w głowie, w waszej przestrzeni mentalnej, które tutaj jest na tej pozycji, to wydaje mi się, że myślicie może o jakimś nowym początku, o jakimś nowym etapie w życiu. Tutaj idą do Was zmiany. Myślicie o pewnych zmianach, bo jest karta głupca, jest karta szóstki mieczy w niedalekiej przyszłości, jak tutaj ta energia dla Was będzie się kształtować, to wydaje mi się, że to jest taka jakby zmiana miejsca, być może jakaś podróż, może jakiś wyjazd, może planowanie też jakiejś wycieczki, gdzieś może tutaj, aby gdzieś no, odpocząć, cieszyć się, coś świętować i tutaj no, będziecie zdecydowanie, powiedziałabym, wyciągać pewne wnioski. Na karcie dwójki buław położyła się karta pustelnika, czyli przez co musicie przejść, co jest do pokonania. Czyli tu jest, powiedziałabym, że i ten król mieczy na przyszłości, prawda? Czyli taki Rozsądek w działaniu, posiadanie tej mądrości, tej wiedzy, prawda, i takiego spojrzenia też obiektywnego, prawda, zachowania obiektywizmu w sobie, to tutaj będziecie musieli zaczerpnąć tą naukę, prawda, wyciągnąć, wziąć te doświadczenia z przeszłości, powiedziałabym, wyciągnąć pewne wnioski, to, co będzie się zadziewało u Was, bo jest jakieś planowanie, jest jakieś, być może jest też tutaj przeszkolenie do nowego zawodu, prawda? Tutaj może trzeba będzie zebrać jeszcze jakąś wiedzę, czegoś się nauczyć, czegoś się jeszcze doświadczyć, aby móc ruszyć z czymś naprzód, powiedziałabym. Tutaj no jest w Was, powiedziałabym, taka pasja, optymizm, ale też i taka no, wiara w siebie, że może w tym głupcu, bo na pozycji, co Was będzie tutaj prowadziło, stabilizowało, jak chcecie, to jest taka wiara w siebie, w sens życia, prawda, że jednak ta pasja, to do czego tutaj zmierzacie, to, co chcecie osiągnąć, prawda, to tutaj ten głupiec, on pokazuje, prawda, że jednak wierzycie w to, że sobie poradzicie, pomimo może tej niewiedzy, jak, znaczy tego, to koło fortuny, że co los niesie, że jak to będzie, że do końca nie jesteście pewni, jak to tutaj w tym czasie może być, prawda, z waszymi poczynaniami, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach z innymi, to pamiętajcie, żeby sobie tutaj dopasować, czego to może bardziej dotyczyć, ale myślicie zdecydowanie o jakimś nowym początku, o rozpoczęciu czegoś, prawda? Albo być może no już tutaj zakończyliście też pewien etap waszych działań i teraz rozpoczynacie kolejny, macie już tutaj no, pewną wiedzę, jesteście już no, mądrzejsi o wiele waszych tutaj tych zbieranych informacji, powiedziałabym. I teraz tutaj na spokojnie chcecie sobie to wszystko przemyśleć, prawda, aby mieć, nie stracić, bo ta królowa denarów, ona też tutaj mówi, pokazuje, że tak jak wy będziecie odbierać całą tą energię, to wydaje mi się, że będziecie chcieli zgromadzić w tym czasie dla siebie jak najwięcej, poczuć to bezpieczeństwo finansowe, prawda? Poczuć się w taki sposób, że dam radę, że podołam połączyć, prawda, te wszystkie przeciwności. I tak sobie tutaj zorganizuję to wszystko, prawda, to co planuję, to co zamierzam. No, że po prostu będziecie praktycznie podchodzić do pewnych waszych posunięć, działań, tutaj do pewnych zależności, jakie będą. Kochani, co wam wasze lęki, nadzieje, tutaj na pozycji jest karta Króla Buław. Wydaje mi się, że możecie być troszeczkę niecierpliwi. To jest zresztą wasza energia. To wy jesteście tutaj bardzo, bardzo tacy, jeśli chodzi o pewne plany, o pewne jakieś postanowienie sobie czegoś, to tutaj jesteście silną osobowością w waszych poczynaniach i zdecydowanie wydaje mi się, że weźmiecie tutaj sprawy w swoje ręce i będziecie jednak tutaj iść po swoje. Będziecie obowiązkowi. To zdecydowanie. Chociaż no, koniec miesiąca, jak wychodzicie, w jakiej energii jest karta dwójki denarów. Być może będziecie musieli pogodzić jakieś przeciwieństwa, coś będziecie musieli zorganizować się, prawda? Może to być praca na dwa etaty, może być praca przez internet, Może jakiś wyjazd za granicę i tu się zastanawiacie, prawda? Jak tutaj to wszystko połączyć, jak tutaj to pogodzić. Ale tło czytania jest trójka kielichów. Wydaje mi się, że tutaj będziecie zadowoleni. To jest takie szczęśliwe zakończenie planów i rozmów. To, co właśnie wcześniej, prawda, to, co jest na przeszłości, ten król mieczy pokazuje, czyli takie no, konkretne, prawda, takie podejście do tych waszych działań, taki rozsądek w działaniu. I właśnie tutaj ta trójka kielichów, ona o tym mówi, że no, będziecie szczęśliwi, to będziecie się tutaj cieszyć, będziecie zdecydowanie świętować, prawda? Będziecie zadowoleni. To, co idzie z otoczenia, jest dziewiątka kielichów, czyli też spełnienie swoich życzeń. Odnajdziecie się, prawda, w tym czasie, w tej energii sierpnia. Także karty macie dobre, tylko <clears throat> tak jak powiedziałam, jest pewne planowanie, coś trzeba będzie tutaj połączyć, prawda? Chcecie być może niezależni, prawda? Chcecie osiągnąć pewien sukces, albo po prostu no, też będziecie chcieli tutaj i trochę odpocząć, bo może też dużo pracowaliście, będziecie chcieli gdzieś wyjechać, gdzieś odpocząć, <clears throat> gdzieś odizolować się od ludzi. Też taka historia tutaj może być dla zodiakalnego barana. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i tutaj nie z każdym będzie rezonować. Tak tutaj odbieram tą energię. Być może jakieś przeszkolenie do nowego zawodu. Tutaj trzeba będzie zaczerpnąć tej wiedzy, prawda, aby no, mieć tą mądrość, prawda, w danej tutaj dziedzinie. Ale zobaczmy, jak tutaj jeszcze magiczne wróżki się wypowiedzą. <clears throat> Co dla Was tutaj one mają na czas sierpnia. Liczycie na dobre wieści w kole fortuny, prawda, na zmianę losu, że los tutaj Wam przyniesie coś dobrego. Ale to są zmiany no, nie do uniknięcia, prawda? Czyli trzeba być tutaj przygotowanym, że jednak zmiany do Was idą, będą zmiany.
Zobaczmy, co tutaj masz moc. Kochani, użyj swoich zdolności, by rozwiązać tę sytuację. Możesz to zrobić. Kochani, jesteście właśnie tak, jak powiedziałam, co Wam tutaj Wasze nadzieje, <clears throat> król buław, to jest silna osobowość, macie w sobie tą moc, prawda? Czyli wydaje mi się, że jeżeli macie jakiś problem, coś jakieś do podjęcia jakiejś decyzji, to zdecydowanie tutaj rozwiążą się te pewne wasze <clears throat> może nie problemy, tylko jak zadziałać, jaką drogą, prawda, pójść, jak połączyć pewne przeciwności, aby móc spełnić się i może na polu zawodowym, i w relacjach z innymi, prawda? Także karty macie sprzyjające. Także kochani, taka energia tutaj pokazała się z kart dla zodiakalnego barana na czas sierpnia 2021 roku. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału, o komentarze, czy to z Wami rezonuje, i o łapki w górę, za które będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Kochani, dziękuję, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.